Cześć, siemanko, z tej strony MIX MIX, czyli ja. Tak, yy, no, ja, ja. Pozdro, pozdro. I nie zmieniałem konta. I patrzcie, patrzcie na konto. Fajnie wygląda miecz. To nie mój, ale fajnie, pozdro. Yy, ale youtubera, nie wiem, ale dobra. Mm. Więc zapraszam do subowania. Do lajkowania. Yy, kordy podam, yy, w... Nie podaję kordów, chyba że będzie tysiąc wyświetleń, to mogę. Bo tak się mówiliśmy, że do dwa tysiące szesnastego roku będę musiał mieć już yy, no dwa tysiące wyświetleń, więc proszę was, dawaj, weźcie, oglądajcie moje filmiki. Tylko no na tysiąc tutaj będzie yy, kordy, tutaj będzie taki e, z itemami. No i będzie fajnie. <sighs> Nie ma co robić. W ogóle fajnie się gra C H C. Hardcore. Jestem hardcorem. Bo chodzę. To takiego nie mam y, Skype'a, ogar dwanaście lat, ogar P P, mam V I P a. To co się robi? A i przez ten czas wybiłem już dwunasty y, level. Gdzie? Boże, brakuje ci. No właśnie. O, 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 o. Jest, a nie. Jeżeli oglądacie tak, to teraz leci i będę zaraz oglądał, będę się to oglądał za osiem minut. To tak. Skończę nagrywać i idę. Idę oglądać, jakie narkotyki brała. Narkoty, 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 narkotyki, narkotyki, narkotyki. Oj, oj, oj. Wyba wybaczcie. Znaczy sama. Dobra, więcej jest jakoś. Będę zbierał, będę zbierał. Ale fajnie się wyglądają. <coughs> No. Tak! Właśnie o to chodzi! Że będziemy grać! Podajcie kordy. A jak będzie, jak coś, to podajcie kordy, to tak robię C. Minus cztery.
Dobra. No więc zapraszam na live'a. Ta, live'a masz. Osorka za ten głos, ale musiałem włączyć automatycznie kopalę, tylko będę z wami gadał. No, więc ziomeczki, tak, y, Skaf jeden. Ej, a czemu nie Skaf w ogóle? Ciekawe czemu Skaf... Ale Skaf już prawie nikt nie gra, nie? Zobaczcie, więc tak, y, Skaf trochę pada. I jak y, ja będę grał na Skafie, jak będzie nowa edycja. Bo jak tamta edycja była, to trochę się innym znudziła. No to więc nie po co grać. Mi się też nie chciało grać na tamtej edycji. I jeżeli proszę, to o jeden siedem dwa, nie? Piszcie, jaką byście wersję chcieli na tego na... Mm. Na, jak się nazywa, no, na Skafie. Napiszcie. To z... i pod moim komentarzem i pod S K K F-a. Dobra, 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 lepiej. Że ktoś umie klepać. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Niech idzie do duelka. Eee, centrum i P L nie równa się duel e, szary A S M. Tak, wejdźcie na ten serwer, tam zróbcie sobie. Bardzo pobudza. No, no, no. Dobra, ale to fajny serwer ogólnie i to możecie pograć na easy hardcore. Bardzo easy, bardzo easy hardcore. Bardzo, bardzo easy, bardzo easy, bardzo easy. Bardzo easy, bardzo easy. Bardzo easy. Ale dobra. Więc pokopiemy jeszcze trochę. Jeszcze trochę pokopiemy. Dobra. Dobra. Ale dobra, ziomeczki, więc kliknę w trzy raz. Czekajcie, zobaczę, albo nie, nie patrzę. Będzie robić cięcia, ale nie robię cięcia, bo... Eee...
Patrzcie, mam ja mam, mam, mam ją off, mam ją off, uwnąłem sobie, żebyście, bo e, e, wiem, że jesteście tacy zdolni, tak jak ja, e, żebyście, e, chłopie, e, powiedzcie na górze byście mogli wejść, tak jak ja. Chodźcie zobaczyć, ile mam F P S-ów. sześćdziesiąt F P S-ów przy nagrywaniu Bandicamem. Nice! Ziomeczki! sześćdziesiąt F P S-ów! Jak sześćdziesiąt F P S-ów. Nice. I ten odcinek się dzisiaj wrzuci, tak! O piętnastej będę go... Tak, zaraz się go będę wrzucał. Więc... Y, y, pozdro... Nagrywam... Albo ja, nie będę pisał. Jeszcze. Ale ten za koksa napisał to M S G jestem dostał, nie. No, ja też bym kupił to. Oj, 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 to mi się coś wytnie.
Szybko poleci.
Czekajcie, pauza!
No. Zobacz. O.
No, byłem po przerwie szybkiej, szybkiej, szybkiej. Dobra. Pipijemy.
A później zobacz. No, kurwa, rozsiadły dzisiaj.
Halo?
Kupiła coś?
Ej, dobra, ziomeczki. Macie basy? Dajcie. Dobra, ale... Na razie live'ów nie będzie. No live'ów nie będzie, tak, to jest to nie będzie, nie będę, nie będę taki dla, dla was nowy, będę, będę dla was zły, będę dla was zły, nie będę, nie będę wam robił live'ów. Musicie sami sobie zrobić live'a. Sami zróbcie, bo e, będzie, będzie live, ale nie dzisiaj. Może jutro, a może pojutrze. A może w wakacje pierwszy live będzie. Ale to będzie musi... Nie, dobra, patrzcie, będzie pierwszy live, ale jak będzie sto subów. sto subów będzie. Z kamerką. Z kamerką. Z kamerką, więc pozdro, pozdro, macie live z kamerką. Więc dobra. Macie, będziecie mieli live z kamerką, ale zaraz yy, poka bym wam pokazał, ale nie. Dobra, więc czekajcie, muszę sobie zrobić takie podest, podest, pod, pod, tu, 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 tu. Czekajcie.
<clears throat> Czekajcie! Dobra. Daj się wstawić. Czekajcie. A gdzie pauza? Papa ziomeczki! Papa, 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 papa. E, Sorka, że tak zrobiłem, ale to przez pajta. A, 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 zrobiłem tak. Ale dobra. Nara ziomeczki, papa, nara, o, papa. I love you. Nieważne, nie.